Proszę Państwa, Paweł będzie skakał, tutaj mamy z metr 50. Kurwa, jest wysoko, nie? No jest kurwa wysoko Na bolidzie, może z bliska zobaczycie jego stan techniczny Zajebisty, kurwa Sprzedaż, kurwa, dzwonicie pod 0,700 pytajcie o, pytajcie o bolida Kurwa, szybko, że mam plułasz. No proszę Państwa, same siła nochy, nie? No, kurwa, stan idealny Dobra, lakierek nowy, kurwa, i pan Paweł, no kurwa, I jedziemy, mo Dawaj, Maniek. Dawaj, Maniek, to już się kameruje! Ej, ja, kurwa, ta kierownica się skrzyniła. Ej, kierownica się skrzyniła. Chuj z kierownicą, dawaj! Niech kurwa, ciało <noise> O kurwa, rzeczywiście! Kurwa! A to się wszystko boli! Ała.